Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku. No. I jak było ostatnio, no co, robiliśmy przemysł. No i teraz będzie trzeba lecieć na Rosję, która bije się z Rosją. Dobra, niech się porobią jeszcze te... No właśnie, bo ja już mam, tak? Będę mieć na tego i na tego w teorii. Ale nie mam. No dobra, co tu jest jeszcze? Dobra, jeszcze doktrynę się ogarnie. O, i to ile? Dobra, super. Tu jeszcze pasowałoby jakiegoś dowódcę ogarnąć. Eee... No niech będzie Pilecki. Dobra. Więc... Dobra, ty jeszcze coś możesz mieć? A, mogę ci taktykę wybrać. Hmm. Do tego to ja za bardzo nie wiem, co ty... Nie wiem, masz to. Dobra. No to czas lecieć w bój. Obal rząd. Obalimy ten rząd jak flaszkę. No. Yy... Aha, tu jeszcze jakieś medale są. Dobra, na razie nie dostaniecie. Hm. Dobra. No to... Plan i rura. Gdzie jest jakiś oddział kawalerii? Lecimy sobie, wycieczkę robimy. A sobie dołączajcie gdzie chcecie. O. Yy... Hmm. No dobra.
Gotów!
Dobra, na Charków. O, Leningrad, właśnie. Lećcie sobie na Leningrad. Zróbcie sobie wycieczkę po Rosji. Prośba o prawo utrzymania Cesarstwo Niemieckie. <clears throat> Yy, nie mam pojęcia, gdzie jest to cesarstwo niemieckie, ale dobra. Najważniejsze, żebyśmy... O właśnie, jest to jakaś kawaleria?
Gotów do wymaszerowania!
Pójdź na Moskwę. Idź na Moskwę. Na Moskwę. No dobra, taka dziwna trasa, ale niech będzie. Dobra, ci mi dają jakieś zaopatrzenie. O, wojna psychologiczna, super. Yy... Hmm. No ciekawe. Dobra, daj mi to. <clears throat> Przyda się. Dobra, przyjmij. I dobra, to Rosję chyba tak rozwalimy. Tak jak na razie wygląda. Bo jakie my mamy straty przeciwko Rosji? Gdzie jest... Yy... No, ujdzie. Dobra, daj mi to.
Gotów do wymaszerowania!
Ty biegnij to na Rosję. Na Rosję, znaczy na Moskwę. No szkoda, że to jest jako okupowany region. Mm. O, tu będę mógł jakieś republiki przywrócić kubańskiej. No to zrobi się. A, bo to są te koz tereny kozaków tutaj. No to się zrobi. To mnie. No czemu ty stoisz w miejscu?
Gotów!
Leć tutaj. Aha. <laughs> A, to, to, no, to fajny kraj się zrobił nam. Widzę potencjalne cele. A, mam aneksję z ile to jest krajów.
Gotów!
Dobra, ale na razie moi niech wracają sobie. Tu jeszcze takie coś i... Mamy Rosję podbitą, no... Ile, ile odcinka mi zeszło? pięć minut, no, no, no to, no to... No to, no ciekawie, no. No, będę mógł te republiki stworzyć? Będę mógł. To dobra. Eee, Somalia. Dobra, ale musimy w tej kampanii zrobić tą Rzeczypospolitą, no. Gdzie jest... Dajcie mi spokój. Mm. Długo, długo, długo. O właśnie, bo ja broni nie badam.
Dobra, czyli to ogólnie to drzewko jest mocne, to kozackie. To daje niezawodne przełamanie. Aha. sześć procent, a tu jest dwa procent. Nie, no to to mnie tak nie obchodzi za bardzo. Dobra, daj mi to. Obrona plus trzy. Przyda się. Dobra, niech się zro... O, ochrona pasywna. O! Czemu ja tego nie znalazłem wcześniej? No. No tego nie mogę dalej zrobić. Jeff, mam tu całe drzewko zrobione. Co mi tu jeszcze... Co ja mogę tu jeszcze wziąć sobie coś, co mi da. Dobra, to lecimy cokolwiek. pięćdziesiąt procent muszę mieć, jest trzydzieści osiem. Juuu. W sumie jak w tym odcinku nie zrobię tej... tego zjednoczenia, to chyba będziemy kończyć tą kampanię. No bo, no bo co? No bo co? No to jednak trochę się robi. Jest trzydzieści dziewięć procent. No, będzie to rosło, tak w miarę? O Boże, to rośnie... Jest. To rośnie o zero przecinek jeden procent na dwa dni? Ech. Słaba stabilizacja, ta. Jaka słaba stabilizacja? Dobra, na razie to chcę zrobić. Nie wiem, co to mi da, ale... Niech se będzie. Dobra. Tu się bada samolotu w ogóle. Zapomniałem badać. Dobra. Ale szybko ta kampania poszła. czterdziesty pierwszy rok, my mamy do pół Europy. Ci się biło w nieskończoność. Zwalczanie partyzantki, super. Dawaj to. Jeszcze w tym odcinku to zrobimy. Yy, o, w ogóle tego nie miałem żadnego. Super. Dobra. I co to mi, co to się stanie? To albo to. Yy, niech będzie. Hmm. No, przypró-, przywrócenie Republiki Dońskiej. Dobra, macie niepodległość. I powstało takie coś. Żółty placek, potężna horda dońska. Jezu, czym ty jesteś? O, ja tak kawalerii mają. Fajnie.
O. Super. No to dobra, to czekaj, tam jeszcze było... Iu, iu. Mm, to, czyli to jest Krasnodar? Czy to jest o tu gdzieś? Nie? Czy to tu? Tutaj, Krasnodar. Aha, czyli to będzie ten region. Dobra, nie obchodzi mnie to. Kiedy oni ogarną to w końcu? czterdzieści procent jest! Jo! No to jeszcze dziesięć, to trochę zejdzie. No ale leci to w miarę teraz. Wysokie posłuszeństwo minus zero przecinek trzy. No to wyrzucenie z partii, no to standard. Co to jest w ogóle jeszcze? Aha, bo... Cesarstwo niemieckie yy, z Wilhelmem bije się tu z Himmlerem, który ma jedną... No dobra, nie skończą się bić tylko, ale oni dają radę i... Jezu. Dobra, zwalczanie partyzantki na fulla jest. Dobra, to jemy to. Musimy być bezpieczni. Owce mocarstwa mają wpływy. Nie mogą mieć wpływów. O. Ulepszony płatowiec. Super. Zamasowanego płatowca nie zrobił. Ile tu już zbuduj? I... A daj mi to. Ja chcę zobaczyć, co to jest. Dobra. Lecisz ty. <clears throat> O, samoloty. Produkcja... To pro, produkcja. Na początek będzie produkcja. Dobra, czterdzieści dwa procent. No powinniśmy to zrobić, no. Dobra, nowa Akademia Wojskowa. Cieszę się. No byśmy mieli tutaj tyle rzeczy, a tak to beznadzieja. Dobra. Dobra, zrobimy tak, że jak się nie uda w ciągu dwudziestu minut zrobić yy, tej Litwy, no to będziemy kończyć tą kampanię i będzie tyle. I będzie spokój. O, widzę, się nabudowało cywilek. A jak już się budują do końca, będziemy jeszcze potęgą gospodarczą na koniec. No ale już jest na mocne to drzewko jest, no co by nie mówić nawet. Tro-, trochę jest. I tu jest nadzór cywilny.
Ochrona pasywna. Dzięki. Coś tu mi może jeszcze dać? Chyba nie za bardzo. O, średnia mamy. Super. Orzeł, orzeł. No to jeszcze to trzeba zrobić. W każdym razie. Publikacje wojenne. Hmm. O, ci mnie dalej są do frakcji. Jej. Dobra. A w ogóle czemu oni nie mogą ich wykończyć tu? Ja się zastanawiam.
Baczność!
Jesteś gotów? Chodź tu. Yy, a, ja się nie mogę tu nawet ustawić. No bo pasowałoby ich zająć, to jest chyba... Właśnie tu jest oś. No alianci to są yy, yy, wszędzie i widzę, że docierają do Rosji. A bo Z S R R jest przy nich. A, to... O Boże. Dobra tam. Ujednolicenie wyposażenia, dzięki. No i nie mogę tego zrobić, no. Modernizacja armii. I... Ba, to będziemy czekać na ten. O tu. czterdzieści trzy procent. No, to tak leci jak po prostu. No ale to i tak będzie ostatni odcinek, to można czekać. No to może wam powiem, bo i tak nic nie robię. Jaki kraj bym kolejny chciał próbować? Mamy jeszcze to. Wybierzemy cokolwiek, co to za znaczenie ma. No właśnie. Bo kolejny kraj, który będę chciał robić. Właśnie się zastanawiam. Albo chyba Włochy. Albo Włochy, albo... Albo, albo co? Myślałem jeszcze nad Finlandią. Włochy albo Finlandia. No, któreś z tych będzie. czterdzieści cztery. I spada to cały czas. Eee, dobra, no to to. Bo co tu można byłoby w sumie podbijać jeszcze? No to w sumie z, z tymi, z aliantami się nie chce bić. Bo to będzie patologia, żeby bić się tutaj z nimi. Szczególnie, że Stany są. O, szwajcarski agent. Dobra, coś tam mu powiedzcie. Niech się ogarnie.
Ciężki K M. No dobra, niech będzie sobie ciężki K M. czterdzieści pięć. Jeez. Co to jest? Tu już wszystko jest. I... No daj to. Hmm. Dobra, no. Ja chyba cięcie zrobię. Dobiję do tych pięćdziesięciu punktów i ja żebym turpakiem to zrobił, ale w sumie wolałbym poczekać. Chociaż pewnie zrobię cięcie, będzie coś się działo. No ale to takie. No w sumie niedużo brakuje, no raptem cztery procent, no. W miarę to rośnie, tylko tutaj jest problem z stabilizacją, co nie? No tak. Dobra. Dobra, rób cokolwiek. Co to za znaczenie jest? Ile odcinka jest? siedemnaście minut, no to chyba tego nie zrobię. Dobra, ja zrobię cięcie. I jak będzie pięćdziesiąt procent, to ja po prostu wznowię, no. No to do zobaczenia za chwilę. Tyle, co cięcie zrobiłem i Zjednoczone Królestwo wypowiada wojnę temu czemuś. Dobra, nieważne. Yy, nieważne. Yy, no, czekamy na pięćdziesiąt. Yy, no. Czekałem na, na cud. Się chyba taki stał. Skapitulowali, ja nic nie robiłem. Czekałem na te pięćdziesiąt procent. Jedyne co się stało, to widziałem, że komunistyczna Australia dołączyła do tego. No więc tam takie mało co się działo. Mówię wznowię jak ten. Jak już jest konferencja, to będę ten. Nie będę tego przewijał, tylko pokażę wam, co sobie wezmę. A w zasadzie to bym sobie wziął... W sumie to, te, w sumie to też chcę. Zrobimy sobie wielkie imperium.
Aha, no super. Ja nie mogę więcej wziąć. To ma być moje i mnie to nie obchodzi. Ja, to jakieś mi republiki pos... No i nie stać mnie, no. trzy tysiące kijów kosztuje. Chyba coś. Dobra, to ma być moje. To też ma być moje. Jezu, co ja zrobiłem? Ty, to jest... Super. Dobra. Już mam, mam dość tej kampanii. Jezu, <laughs> misklik. Co to jest w ogóle? Dobra, jest te pięćdziesiąt. Jeszcze chwilka. A, to zupełnie... Dobra, nieważne. O, ile tego mi brakuje. Kurde. Dobra. No jest w teorii pięćdziesiąt. W teorii. No, a nie będzie te pięćdziesiąt tak całkiem. Tu jest gdzieniegdzie pięćdziesiąt. Tu nie ma. Dobra, mamy pięćdziesiąt. Dobra, weź tam to. Anuluj i daj to. Dobra. Ostatnie, to, co będziemy robić w tym odcinku i będzie koniec kampanii. Nie, ale powiem tak. Następnym razem ja już biorę tulpaka, nie będę się tegował, bo to, co tu się dzieje, że to jest państwo chińskie, to... No to, to jest masakra, to jest porażka. Dobra, zajmij to. Dobra, i lecimy z tym, bo ten odcinek będzie trwał dwa lata, jak będę tak tegował. Ogólnie Anglia się zmieniła w taki kolorek. No i tu, o, bo, o Boże, aż mnie oczy bolą.
Co tu się po... A właśnie, jeszcze ten Japonia padła. Jest radziecka Japonia i amerykańska Japonia. Ech. Po prostu... Dobra, nieważne. Mamy naszą Rzeczypospolitą i tyle mnie obchodzi. Pojmano szwedzkiego szpiega, super, dziękuję wam. Normalnie... Dobra, niech się robi ten cel i kończymy <laughs> tą kampanię. I... Dobra. Będzie albo Włochy, albo Finlandia. Kurwa. No Finlandia będzie ciężka chyba. Albo nie. Dobra, to tam przemysł, że tam nie żyje, to tam trudno. No. Jest! Odrodzenie kraju! Rzeczypospolita Bermondzka! Skoro Bóg jest z nami, kto będzie przeciwko nam? Dziękuję. No i tu bym miał jeszcze kolejne cele, ale to już takie... A to przemysł, a to przemysł nie. Okej, czyli tu bym miał jeszcze roszczenia. Dobra, ale to będzie tyle w tej kampanii. Mam dość tej kampanii. Yy, następnym razem biorę tulpaka, aby <laughs> będzie mi prościej ogarniać te rzeczy. Ten teren szczególnie i będzie spokój. Dobra, więc do zobaczenia w następnej kampanii. Na razie, cześć.